Cześć, nazywam się Daria Szarejko-Worobiej, jestem architektem krajobrazu i zapraszam Was już na piąty odcinek Dzikich Porad Darii. Dzisiaj w nawiązaniu do poprzedniego odcinka, w którym pokazywałam Wam kompostowanie, pokażę, jak ten kompost można wykorzystać, w moim przypadku do uzupełnienia ziemi w nowo powstałej skrzyni. Pokażę Wam też krótko, jak można z resztek, które mamy, nawozić pomidory. Opowiem Wam też troszeczkę o ziołach. Ogródek ziołowy czy skrzynka z ziołami dają szybki efekt. Taki mały ogródek ziołowy w skrzynce, na parapecie, na tarasie, przy tarasie dopełni Wasz ogród zapachami, aromatami i poprawi Wasze samopoczucie. Kompost. Widzicie, że on nie jest przerobiony, przynajmniej z wierzchu. Wybierzemy go trochę, przywieziemy na taczce do nowo przygotowanych skrzyń. Przygotujemy też oddzielnie taką dobrą ziemię ogrodową kupioną, przemieszaną niestety z tą gorszą, którą jakby mamy w tym terenie, i będziemy to posypywać na ten właśnie kompost. Zobaczcie, że on częściowo jest przerobiony, jest bardzo fajny, no ale w większości to są właśnie takie nieprzerobione resztki. Rozłożymy je równo, mniej więcej połowę skrzyni i na to wysypiemy właśnie tą przemieszaną dobrą ziemię z tą naszą. No i posadzimy pomidorki. Pamiętacie o tym? O obrywaniu listeczków, tak? Tych najniższych i sadzimy tak, aby zakopać aż to miejsce, w którym oberwaliśmy te najniższe listeczki. Ważne też jest, aby po posadzeniu formować wokół roślinek takie okręgi, po to, aby woda mogła się zbierać właśnie wokół tych roślinek, a nie bezpośrednio przy łodydze, żeby po prostu zabezpieczyć tą łodygę od wilgoci. Przygotowując miejsce pod nową skrzynię, nie chciałam marnować łąki kwietnej, która zaczęła tam wschodzić, więc odzyskałam <laughs> tą powierzchnię. Ze skorupek jajek możecie zrobić własny nawóz, taki z wapnem dla pomidorów i papryki, głównie dla pomidorów. Ja po prostu to rozdrabniam, można to zrobić blenderem i po prostu rozprowadzić wokół roślinek, lekko mieszając z ziemią.
Za chwilę Wam pokażę, gdzie ja mam zioła w ogrodzie i gdzie je planuję i gdzie wspólnie je dzisiaj posadzimy. Tutaj na tarasie w takiej dużej donicy mam miętę. Zobaczcie, jaka ona jest naprawdę duża. Gdyby mogła, to już pewnie 2 razy więcej miejsca by zajęła. I ja ją ciągle podskubuję, praktycznie codziennie kilka takich gałązek ścinam sobie do lemoniady czy do herbaty. To ją jeszcze bardziej tylko pobudza do wzrostu. Myślę, że nawet ją będę musiała jakoś mocno przerzedzić, coś tutaj odsadzić i gdzieś indziej przenieść. Dla mnie mięty nigdy za dużo. Zioła warto sadzić tam, gdzie będziemy mogli po prostu korzystać i doceniać ich walory, chociażby zapachowe. Również pod oknami sypialni, prawda? Lawenda bardzo działa uspokajająco. Zobaczcie, <laughs> ja nawet ją noszę często przy ubraniu, żeby móc co chwilę sobie powąchać, troszeczkę się uspokoić, <laughs> gdy jest bardziej jakiś nerwowy dzień w pracy. Ja też na co dzień piję wodę właśnie z lawendą, z miętą. Często też dodaję bazylii, to bardzo fajnie nadaje taki smak orzeźwiający. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam pewien malutki mój ogródek ziołowy. Jest to bardzo fajne rozwiązanie dla tych, którzy nie mają dużego ogrodu, a tylko na przykład balkon czy parapet. Chcą mieć trochę roślin użytkowych, ale też ozdobnych. Zioła mają piękny kolor, również kwiaty, jak na przykład lawenda, pięknie pachną, można je wykorzystać do sałatek, do różnych naparów czy lemoniady. Zachęcam do tego, żeby właśnie uprawiać zioła. Oczywiście nie każdy ma idealną wystawę dla takich ziół jak bazylia czy tymianek, które uwielbiają południowe słońce. Oczywiście przy domu najlepiej wybrać właśnie taką wystawę przy ścianie domu, gdzie jest dużo słońca, gdzie nie wieje wiatr, ale umówmy się, po prostu zioła rosną praktycznie wszędzie. Może nie naprawdę gliniastej ziemi, dlatego ja je u mnie sadzę w skrzyniach, bo mam bardzo ciężką ziemię. No ale praktycznie na każdym parapecie są w stanie urosnąć, może nie tak bujnie, kiedy nie mają idealnych dla siebie warunków, ale dają radę. Większość ziół najlepiej będzie rosło w słonecznych i zacisznych miejscach. Oczywiście są takie zioła jak na przykład mięta, która da radę w takim półcieniu, nawet jest jej lepiej. No ale większość lubi też słońce i właśnie takie osłonięte miejsca. Na pewno sami dobrze wiecie, że są po prostu rośliny, które nawet z naturalnego siedliska wiecie, że wolą takie bardziej półcieniste miejsca jak konwalia, lubczyk czy barwinek albo miodunka. I najlepiej też je właśnie w ten sposób sadzić u siebie w ogrodzie. Więc przechodzimy do sadzenia ziół.
Jakoś tutaj to rozplanujemy. Więc tak, tu mam rozmaryn. To ten rozmaryn gdzieś bym dokoptowała albo do niego, albo tutaj przy mięcie, trochę tą miętę może powstrzymamy. Dla mnie za mocno się rozrasta tutaj, więc tutaj zostanie. Przy mięcie bym posadziła drugą miętę. I w odmianie to jest akurat jakaś pomarańczowa, coś takiego. Nie wiem, czad. Więc tutaj będzie ta druga mięta. I potem przy mięcie bym może właśnie wsadziła tą bazylię, obie bazylie, a na końcu jeszcze tą taką pietruszkę, chociaż pietruszka mi w ogrodzie tam w grządku rośnie korzeniowa. I teraz tak, będziemy troszeczkę to rozsadzać, czyli taką bazylię rozdzielam na dwa, tak? Nie wsadzam całości, tylko rozdzielam na kilka sadzoneczek w odstępach, żeby ona się fajniej rozrastała. Więc tutaj mamy jedną bazylię rozdzieloną, tu kolejną i ją właśnie podzielimy. Spokojnie możecie takie zioła kupować po prostu w markecie, w sklepach spożywczych, takich hipermarketach i po prostu je rozdzielać w ten sposób. Nie ma sensu wsadzać takiej całej, zobaczcie, ona tam w środku już ma mnóstwo malutkich, będzie bardzo gęsta. Spokojnie można to sobie rozdzielić na mniejsze krzaczki i je posadzić. Zobaczcie, jak tutaj ta mięta była zbyt długo w małym pojemniku, bardzo się tutaj zagęścił ten system korzeniowy. Trzeba to tak z wyczuciem porozrywać, porozluźniać troszeczkę, żeby było lepiej dla tej roślinki.
Jeśli chodzi o ziemię, to nie musi być jakaś wyjątkowa ziemia, tak jak na przykład dla hortensji. Po prostu ona nie może być zbyt ciężka, gliniasta. Ma być to żyzna, taka ziemia ogrodowa. Są niektóre zioła, które nawet lepiej się czują w takiej piaszczystej, jak chaber, dziurawiec, kocanka piaskowa, krwawnik, lawenda, macierzanka czy tymianek. No, nawet znamy je jakby z natury, z takich miejsc gdzieś tam na łące, które są piaszczyste. Zioła są generalnie bardzo łatwe w uprawie. Trzeba je po prostu podlewać i regularnie usuwać z nich chwasty. Można co roku na wiosnę jakby troszeczkę dołożyć jakąś cieniutką warstwę, centymetr, dwa po prostu kompostu, takiego humusu żyznego, ale nie trzeba ich nawozić. Znajdziecie oczywiście takie gotowe do rozrobienia w wodzie nawozy dla ziół, ale wydaje mi się, że nie jest to potrzebne. Wystarczy je regularnie podlewać, żeby one były posadzone po prostu w żyznej ziemi oraz właśnie ewentualnie raz w roku dołożyć takiego humusu. Może się zdarzyć, że rzeczywiście Wam te zioła nie za bardzo rosną, coś w tej glebie jest nie tak i wtedy rzeczywiście trzeba troszkę je nawieść, ale też to wszystko robimy wczesną wiosną, nie w momencie, kiedy one zaczynają silnie rosnąć, więc albo wczesna wiosna, albo dopiero gdzieś tam w połowie czerwca. Pomimo że wiele tych ziół pochodzi z krajów o wiele cieplejszych od Polski, wiele z nich może zimować w naszych ogrodach i na naszych rabatkach i skrzynkach. Można je ewentualnie po jakichś pierwszych przymrozkach okryć czy jakimiś gałęziami świerkowymi, czy liśćmi. Na pewno zasługują na to lawenda, melisa czy szałwia, które są krzewinkami, mogą przemarzać. Wydaje mi się, że u mnie właśnie jeden krzaczek lawendy troszkę przemarzł i troszeczkę słabo rusza w porównaniu do innych. Zauważcie, że teraz możecie kupić lawendy, które są już kwitnące i piękne. Zauważcie, kiedy w ogrodzie zaczynają tak naprawdę ruszać lawendy, które zostały posadzone w tamtym roku.
Mamy wszystko posadzone. Teraz trzeba porządnie podlać. Jeszcze a propos przymrozków i takich w tym roku anomalii. Mieliśmy przymrozki, a potem bardzo dużo deszczy. U nas padało dzień i noc i często były takie po prostu oberwania chmury, że naprawdę wszystko stało w kałużach. Oprócz tych kostrzew były trzy piękne trawy, rozplenice. W tym momencie one są tutaj przesadzone, ponieważ czekałam bardzo długo, byłam cierpliwa, one nie wschodziły, już naprawdę jest późno, żeby one w ogóle nie ruszyły. Prawdopodobnie doczytałam się i jeszcze podzwoniłam, popytałam, zostały przelane i rzeczywiście te trawki tutaj tak mocno wychodziły, były takie podgniłe na dole. Prawdopodobnie po prostu te korzenie troszeczkę przygniły, to jest takie przelanie dla takich traw jest niebezpieczne. Więc postanowiłam je wyciągnąć, dać im szansę w pojemnikach, troszeczkę się podsuszą. No a tutaj musiałam całkowicie wszystko zmienić, bo dalie, przez to, że je trzymaliśmy na strychu, nie miałam możliwości do nich zaglądać przez zimę. Troszeczkę te bulwy przygniły, więc nie ma dwóch pięknych dalii, które były w tamtym roku i nie ma rozplenic tych traw.
W ich miejsce wstawiłam dwie róże, jedną taką angielską, drugą ogrodową, dwa floksy w takiej odmianie pstrolistnej. No i będzie teraz tutaj <laughs> królowała róża. Jeszcze pokażę Wam tą lawendę. Tutaj też macie w tym roku posadzoną lawendę. Tak, kwitnie. A tutaj mamy lawendę. To troszeczkę wymaga popielenia jeszcze z trawy. Lawendę, która była posadzona w tamtym roku, pięknie kwitła. I tak wygląda lawenda w ogrodzie o tej porze. Ona dopiero rusza. Była ścięta na wiosnę, tak jak tutaj widzicie, są gałązki, tak? Ona była w ten sposób po prostu ścięta i ona dopiero rusza. Za chwilę jeszcze poczekamy. W tym roku na pewno będzie znacznie większa niż w tamtym, przez to, że właśnie, że ją ścięłam, będzie miała bardzo ładny pokrój i bardzo ładnie się rozrośnie. Tutaj na przykład mamy lawendę, też krzaczek, który był taki sam. Zobaczcie, są one o wiele mniejszy, tutaj ledwo co rusza. Na pewno wzejdzie i będzie wszystko w porządku, ale no jednak coś w tym roku przemroziło te wszystkie roślinki. Bardzo wcześnie wszystko ruszyło, bo było ciepło, była też łagodna zima. Rośliny wystartowały w końcówce lutego nawet u nas, w marcu, a nawet w maju bardzo silne przymrozki, wszystko zniszczyło. Tutaj zobaczcie też lawenda. Tak. Rusza. Więc tutaj na pewno będzie ładną, już dużą kulą. Sadzonkę astra i tutaj mam czerwoną kapustę, białą kapustę, więc takie będzie fajny miszmasz. Kapusta, astry, <laughs> mięta i powojnik. Pamiętacie te sałaty resztkowe? Te kłąby, które wsadziłam, obcięte do ziemi. Przecież one są takie same jak te z pikowania sałaty. Super. Groszek cukrowy kwitnie.
Bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Troszeczkę podsumujemy maj w ogrodzie. Pokażę Wam, na jakim etapie wzrostu są różne krzewy, inne rośliny, warzywa. I zaplanujemy nową rabatę. W tym celu w odcinku 7, czyli za 2 tygodnie, zabiorę Was do szkółki roślin, aby powiedzieć, na co zwrócić uwagę przy wyborze roślin, konkretnych egzemplarzy.